Zadanie trzecie. Spośród wszystkich liczb trzycyfrowych o sumie cyfr równej 6 wybrano liczbę największą i liczbę najmniejszą. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Suma wybranych liczb jest równa. Czyli my musimy znaleźć te liczby. Największą i najmniejszą, trzycyfrową, których suma cyfr daje nam liczbę 6. Jak to zrobić? Wypiszmy sobie w ogóle, jakie to są te liczby trzycyfrowe. No trzycyfrowe zaczynają się od setki, bo wcześniej jest 99, to jest dwucyfrowa oczywiście. Czyli zaczynamy od setki, idziemy gdzieś tam dalej, mamy liczbę 101, później mamy 102 i tak dalej, i tak dalej, aż dokąd? Aż do 999. No bo kolejną to już będzie 1000. To jest czterocyfrowa. Tutaj ucinamy wszystko. I teraz zastanówmy się, jakie cyfry musiałyby wchodzić w skład tych liczb, żebyśmy sumę tych cyfr mieli równą 6. No to patrzcie, co to znaczy suma cyfr w liczbie? Musimy dodać. Tutaj patrząc na setkę na przykład. 1 dodać 0 dodać 0 to jest 1. Suma cyfr tej liczby jest równa 1. Tutaj 1, 0, 1, suma cyfr jest równa 2. Tutaj 102, suma cyfr to będzie 1 plus 0 plus 2, czyli 3 i tak dalej. To możemy szybciutko sobie wydedukować, jaka to będzie ta najmniejsza liczba, której suma cyfr będzie równa 6. Dlatego, że patrzcie, gdybym ja tu dopisał jeszcze 103, to suma cyfr byłaby równa 4. Później 104, gdybym dopisał, to suma cyfr byłaby równa 5. I gdybym napisał 105, to 1 plus 0 plus 5 daje mi szóstkę i to jest najmniejsza liczba trzycyfrowa, której suma cyfr daje nam liczbę 6. To jest najmniejsza. To teraz szukamy największej. No to możemy sobie tak jechać znowu od końca, od 999. Jak dodamy 9 plus 9 plus 9, to nam da 27. To w ogóle o wiele za dużo. Ale popatrzcie, możemy się domyślić, no jeśli nam stanie na pierwszym miejscu tej liczby dziewiątka, to już mamy przekroczoną tą wartość sumy cyfr, bo ma być maksymalnie 6. Czyli wszystkie liczby 900 coś, 800 coś, 700 coś, to wszystko odpada. Więc jaka będzie największa? Może taka z szóstką na początku. Liczba 600 daje nam sumę cyfr równą 6, bo to jest 6 dodać 0 dodać 0. A gdybyśmy wzięli 601, to już mamy 6 dodać 0 dodać 1, czyli 7. Więc to się już nie będzie zgadzało. Tutaj suma cyfr jest 7, czyli każda kolejna większa od 600 już będzie miała na pewno większą sumę cyfr. Więc ta liczba 600 to jest ta największa, jaką my możemy wziąć.
I teraz to, co my mamy zrobić w tym zadaniu, to jest dodać do siebie o te dwie liczby. 105 i 600. Czyli dodajemy sobie 105 dodać 600 równa się oczywiście 705. I to jest suma liczb największej i najmniejszej, których sumy cyfr w środku dodane do siebie te cyferki dadzą nam 6. 105 i 600 to są te liczby po dodaniu 705. Odpowiedź B. Jeśli spodobał Ci się ten film i sposób, w jaki tłumaczę zadania, to zostaw po sobie łapkę w górę i zasubskrybuj kanał czerwonym przyciskiem poniżej. Dzięki temu Ty nie przegapisz kolejnych materiałów, a mi dasz możliwość dotarcia do innych uczniów, którzy też może mają jeszcze problemy z matematyką albo chcą się po prostu czegoś nowego dowiedzieć. Dzięki i do zobaczenia przy kolejnych zadaniach. Cześć!